Weź na drogę. Trwajcie mocno w wierze. Z pierwszego listu do Koryntian. Czuwajcie, trwajcie mocno w wierze, bądźcie mężni i umacniajcie się. Świat dzisiaj mocno wystawia wiarę na próbę. W mediach nieustannie wyśmiewa się Kościół, atakuje się kapłanów, nawet na uniwersytetach kwestionuje się sens wiary i modlitwy, a w codziennym życiu coraz częściej słyszymy: żyj tak, jak chcesz, nikt ci nie będzie mówił, co dobre, a co złe. Sam o tym decydujesz. A święty Paweł mówi jasno: czuwajcie i trwajcie mocno w wierze. Wiara nie jest emocją, chociaż czasami jest tak postrzegana. Czym więc jest wiara? To decyzja. Decyzja, którą podejmujesz codziennie, nawet wtedy, gdy czujesz pustkę, gdy modlitwa wydaje się sucha, gdy wszyscy wokół mówią inaczej. Właśnie wtedy potrzebna jest odwaga. Święty Jan Paweł II na początku swojego pontyfikatu wołał: nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. To nie było hasło polityczne ani piękna metafora. To był okrzyk serca człowieka, który wiedział, że tylko zakorzenienie w wierze pozwala przetrwać każdą burzę, zarówno osobistą, jak i dziejową. Spójrzmy na księdza Jerzego Popiełuszkę. On obrał sposób walki ze złem nie poprzez zło, lecz poprzez dobro. To był jego ulubiony cytat. Wielu się przez to naraził i w końcu przypłacił to życiem. Czy jednak przegrał? Przecież wiemy, że nie. Nie zrezygnował z prawdy i zawsze stawał po stronie człowieka. Albo święty Maksymilian Kolbe. Gdy inni więźniowie w Auschwitz umierali w rozpaczy, on trwał mocno w wierze i w tej wierze znalazł odwagę, by oddać życie za współwięźnia. To jest moc, która nie bierze się z człowieka, ale z Boga.
Może ty nie stajesz dzisiaj przed wyborem życia i śmierci, ale twoja codzienność także wymaga wiele odwagi. Odwagi, by nie wstydzić się krzyża. Odwagi, by nie wchodzić w kompromisy z grzechem. Odwagi, by nie poddawać się zwątpieniu. Trwaj mocno w wierze, bo tylko tak przetrwasz. I tylko tak twoje życie będzie naprawdę owocne.